Cześć, nazywam się Dawid.
Ja nazywam się Weronika. Zapraszamy Was serdecznie do naszego salonu znajdującego się na Franowie, dokładnie na ulicy Szwedzkiej 10A, naprzeciwko Ikei.
Naprzeciwko Ikei.
Chcemy Wam pokazać nowe kolekcje, które stanęły u nas tydzień temu w naszym salonie. Są to kolekcje projektantki Gosi Baczyńskiej. Zapraszamy do obejrzenia.
Tutaj mamy do obejrzenia taką metaliczną strukturę. Wszystkie płytki, wszystkie kolekcje Gosi są inspirowane tkaninami, czyli ich kreacjami jakby stworzonymi przez nią. Są różne struktury, różne elementy i różne kolorystyki. Tutaj mamy płytkę białą, która jest Sleeping Beauty dokładnie, która kojarzy się z prześcieradłem, jakąś tkaniną białą po...
Sleeping Beauty, kolekcja Sleeping Beauty. Z prześcieradłem, pościelą, taką rzeczywiście świeżością podczas snu.
Dokładnie. W całej kolekcji Paradyża nowej znajdują się też wielkie formaty, czyli seria Monumental. I są tutaj różne płytki. Najładniejszy element
Myślę, że to jest taka marmurowa płytka, która będzie przodowała. Bardzo ciepła, myślę, że w swoim odcieniu bardzo przyjemna, ze złoto-szarą, naprawdę żyłką bardzo delikatną.
złot.
Myślę, że niejedno pomieszczenie zyska naprawdę oryginalnego efektu.
Inną propozycją jest szara płytka imitująca kamień. Jest to bardzo elegancka, nowoczesna struktura, która bardzo realnie oddaje tą strukturę kamienia, że jak się przyjrzymy, rzeczywiście wszystko wygląda perfekcyjnie. Płytek jest oczywiście dużo, dużo więcej, więc zapraszamy do nas do salonu, zobaczcie je na żywo, chętnie pomożemy, doradzimy i do zobaczenia.
Na pewno znajdziecie coś dla siebie.
Dokładnie, do zobaczenia.
Do zobaczenia.